Siemaneczko, witam was wszystkich już po raz drugi w grze War Thunder. Em, I ogólnie z góry mówię, że na tej grze się teraz skupimy głównie, ponieważ ona mnie tak mega giga wciągła, że jo. Mm, co tu dużo mówić, tak. Yy, migiem już trochę obcykałem. Mm, I już trochę grałem ogólnie tutaj, dłużej, dłużej. Yy, I co do badań. Badam Jaka siedem B i dzisiejszym celem tak jakby tego odcinka będzie to, aby właśnie zdobyć tego Jaga. Jaka, przepraszam, Jaga. Um, I było do mnie pytanie na P W, kto mi zrobił intro. Intro zrobiłem sobie sam. Jeżeli intro ci się spodobało, ziomeczku, mm, napisz do mnie po prostu i ja ci też zrobię, nie ma sprawy. Dla mnie to jest minuta, a intro wychodzi bardzo fajne, tylko podaj mi swój nick. Dobra, więc jesteśmy już podczas bitwy i jedziemy z Zutchowskim. Czemu jest dwadzieścia F P S-ów, nie wiem, ale ustawiłem trochę lepszą grafikę. Mm, nie wiem w sumie czemu. To jakoś. I muszę zmienić te pociski smugowe, bo one są brzydkie. Dobra, no i ciśniemy z Zutchowskim, bo w poprzednim odcinku nim nie graliśmy. Jak już mówiłem, będziemy musieli rozwalić jak najwięcej samolotów, jak najwięcej celów naziemnych, aby tylko zdobyć tego jaka. Ym, ogólnie w... muzyka, która leci w tle, tak, yy, muzyka, która leci w tle, wszystko zasługa zespołu Knife Party, yy, który jest po prostu super, normalnie dubstep, och, ja kocham dubstep, ale mniejsza o mnie. E, ważne co do tego zespołu, bo zespół naprawdę e, trzeba uszanować, a naprawdę mm, piosenki ma takie, których większość z was naprawdę zna, a nawet nie wiecie, że nagrywał to właśnie Knife Party. Mm, ale okej, no i tam już się nawalają, a ja mam rakiety. A więc zniszczę po prostu lekkie bunkry rakietami. Bo jak nie wiecie, to jest samolot premium, chyba mówiłem w poprzednim odcinku o tym evencie. Dobra, nie trafiłem. Haki i steba. Dobra, rozwaliliśmy bunkier. Eee, oho, obrywamy, obrywamy, beczka, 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 beczka. Lolololol. Dobra, cisnę czołgi. Rakietami będziemy w nich sypać. O kurde, oho, hu, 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 bam. A jeszcze możemy sypać, to jest najlepsze, że chociaż już nie żyjemy i tak jeszcze możemy sypać. Ale szkoda, że się nie możemy obracać, bo tylko jakiś by czołg próbował przejechać, to by było Ogólnie, ale okej. Okay. Ahi, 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 ahi. Aha, i z góry przepraszam sobie, że w poprzednim odcinku był taki opóźniony dźwięk bardzo. Bo coś po prostu nie wyszło. Dobra, ciśniemy łagiem trzy osiem, bo tego samolotu też chyba nie było. I odcinki będą się z tej serii pojawiać w piątki, w soboty, yy, prawdopodobnie dwa razy w tygodniu. Yy, ale tylko w weekendy, bo... O, kto to tam idzie? Był pewny, że go nie zauważę. A tutaj mamy koleżkę. Ha, H sto jedenaście, powinniśmy go zjechać. To jest chyba odpowiednik właśnie naszego łaga. Ale łag ma ten, ten łag ma tak piękny karabin, tak mi się to podoba. Trzeba go trafić, tak się najlepiej trafia, ale może mi... O, dostał! Uhu. O kurczę, dobra. Tak powiadasz? Okej. Bam, bam. Aha, i spodziewajcie się następnego odcinka już z Colinem kropka P L. Nie mówiłem o tym w poprzednim odcinku, ale będzie następny odcinek z Colinem i dostałem e, skrzydło, ale on się chyba też rozbił, chyba tak. Ciekawe, czy tak. Rozbił się? Rozbił się. To się liczy. Dobra, no i ciśniemy migiem, który jest najlepszym samolotem. A i jestem po prostu tak zaciągnięty tą grą, że jo. Ona działa jak po prostu najlepsze. Mm, jak, jak ci jest źle, zagraj, zagraj sobie, bo nie chcę powiedzieć se. Zagraj sobie w War Thunder, bo to jest po prostu taka rzeźnia fajna. Lubię grać w takie giereczki, yy, ale na przykład nie lubię War Thundera. Yy, War Thunder. Tak, zagrajcie w War Thunder, ale nie lubię War Thundera. Mhm, spoko, spoko. Yy, nie lubię... Yy, znaczy nie, że nie lubię, nie przepadam, nie, nie przypadło mi do gustu jakoś yy, World of Tanks. Tyle wam powiem i powiem wam też, iż yy, nie przypadło mi to właśnie do gustu, a po drugie... A po drugie yy, przypadnie mi do gustu to, iż za niedługo, jak jeszcze ktoś nie wie, yy, to musiałbyś chyba pierwszy raz oglądać filmik z War Thundera, a wątpię, żeby tak było, ponieważ mm, ja jestem, <laughs> ja nawet nie jestem youtuberem, ja jestem takim nagrywaczem słabym. Yy, Okej. Najbliższy cel. To jest on naprawdę. O, już go nie ma. Okej, tu mamy, nie ma nikogo nad nami? Nie ma, jest łak trójeczka. Spoko, spoko. My migiem zjedziemy tego. Migiem, czajcie, a tak szybko. <laughs> Ale joke. Dobra, zbliżamy się szybko do tego i piętnaście już jest po nim. Bo to jest tylko i piętnaście. Wiadomo, co to za samolot. Pierwszy rezerwowy. Leci prosto na nas. Spotkamy się i... Już jest po nim. Ale kurde, muszę nadrobić za nim. On zaraz obok mnie przeleci, znając życie. Dostał, dostał, dostał. Ło, ale sypią do niego nasze działa przeciwlotnicze. Ja pamiętam, jak ja latałem tym, tym, mm, właśnie samolotkiem, to rozwalałem, a pierwszy raz jak grałem, rozwaliłem trzy samoloty pod rząd. Jakoś na nagrywanie słabo mi idzie, bo... Yy, bo mało klatek i ogólnie nie, nie będę się tak usprawiedliwiał, bo po prostu na nagrywaniu jakoś nie umiem grać.
LOL! <laughs> O! Naprawdę. Zniszczyliśmy go. sześćset dwadzieścia punktów dostaliśmy, a my też zginęliśmy. No i mój ulubiony samolot i szesnastka! Nie wiem czemu ja go tak najbardziej lubię, ale to jest mój ulubiony. Chyba on jest najbardziej zwrotny i według mnie najlepiej wygląda. Ui. A czemu ja mu nie usunę? Aha, dobra, zmieniłem mu pocisk smokowy. A ma słaby karabin, szkoda. A tak to był piękny ten samolot. Ui. Szkoda, że tu nie da się przeładowywać od razu karabinów. Ale super, efekty w tej grze bardzo mi się podobają. Mm, aha, jeszcze jedno, pamiętaj. Ja mam kompa z roku dwa tysiące czwartego bodajże, czy z dwa tysiące szóstego, coś koło tego i mi to chodzi, jeszcze z tego nagrywam, stary. A więc pamiętaj, jeżeli zastanawiasz się, czy ci to pójdzie na kompie, na dziewięćdziesiąt pięć przecinek pięć procent ci to pójdzie. Tak. Ja mam... Pierwsza moja reakcja, jak zobaczyłem tą grę, ta fajnie by było, jakby mi poszła, ale kumpel mnie zachęcił, powiedział, że ma jeszcze gorszego komputera, kompa ode mnie i e, powiedział, jak tego nie ściągniesz, to dostaniesz po mordzie. No to uznałem, dobra, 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 ściągnę! Ło, ale byśmy dostali, ale dobra, trzeba zniszczyć te samochody. Zwycięstwo jest już blisko. Więc tam nawraca, ale ja cisnę dalej na tych głupie czołgi. Uhuhu, ale fart. Po raz kolejny. W poprzednim odcinku ten fart był nieziemski, normalnie wow. Lol. Jak nie widzieliście, to zapraszam. Oj, sypiam, sypiam, sypiam. Nawracamy. Trzeba jakoś mu to tak mądrze zrobić. Możemy zrobić tak. Wow, ale fart, lol. Albo to nie fart. To czysta umiejętność. Bojach. Dobra, o, ale jakbyśmy dostali ładnie. Ale mniejsza. No nie umiem go trafić, lol, patrzcie. Cheaty! Cheaty i tyle. O, o, dostał. A, spoko. Jeszcze dużo mamy naboi. <gasps> The fuck! Ale jesteśmy, żyjemy, proszę państwa. To było niesamowite trafienie, tylko trzydzieści pedeków, ale trudno. Dobra, niech się rozbije. Tam mamy co? Hu, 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 tracę wysokość. Ale patrzcie na to. Woohoo! Mamy podwozie upuszczone. A więc lądujemy! Kij z tym, że lecimy czterysta na godzinę. Lądujemy. Nie, lądujemy. Wow, ale tu nierówno. <laughs> Nie no dobra, zwijamy. Koła!
Okej, jesteśmy już w naszym garażu. Yy, I ogólnie chcieliście, abym pokazał wam też inne samoloty. Ta, mhm, inne samoloty. Yy, innymi krajami jak na razie nie grałem. Przecież mówiłem wam, że... Chyba, chyba mówiłem, w sumie nie pamiętam, ale chyba mówiłem, że to jest pierwszy kraj, jakim gram i ja jeszcze nigdy w tą grę nie grałem. Ale te samoloty wydawają... Wydawają, wydają mi się całkiem spoko. Albo te, bo one też spoczko wyglądają. Od początku najbardziej pociągały te. One są takie piękne, fajne, ruskie. Mhm. I ogólnie co do badań. Tak, to jest moje drzewko genealogiczne. Słabo, słabo, wiem. Ja o, o, od razu mówię, że nie odkrywam bombowców, bo brzydkie są, mi się nie podobają. Ja tylko myśli, myśliwcami będę nawalał i tym y, słuchawskiem. Dobra. I co? Um, czyli tak, chyba jeszcze jedną bitwę stoczymy. No dobra, stoczymy jeszcze jedną bitwę i widzimy się za chwilę. A więc cześć, już jesteśmy. Okej, ciśniemy na nich. Mm, I ode mnie ogólnie macie pączka. Smacznego. I chciałbym się spytać, jak wam minął tłusty czwartek. Czwartek, czwartek. Mm. Napiszcie w komentarzu. No. A więc ciśniemy mm, na tego P trzydzieści sześć. Tak, tak, wpierniczam sobie tutaj czekoladę. Kocham. Dobra, rozbił się. To już go zostawimy w spokoju. A my lecimy dalej. Trochę sobie mikro-, mikrofon przestawię. Mm, o, pyszna czekolada. Dobra, leci piętnaście, już jest po nim. Lol, nie umiem go trafić znowu. O, trafienie krytyczne od razu. Uch, ale ładnie. O, o, robią mi plecy. A więc wylatujemy w górę. Teraz tak i pyk.
Dobra, jest odno... Wow.
Ale byśmy dostali z kamikadze. Ba! What the fuck? Aha, i jakbyście mi mogli mm, zostawić lajka, to bym się nie obraził oczywiście, bo to jest, wiecie, spoko, spoko, jak dostaję lajka. Nie ma nic złego w tym. Dobra, teraz już jest po nim. Ha! Ło, ale było blisko.
Ale już nie mamy praktycznie jednego skrzydła w ogóle. Jest bardzo uszkodzone. Oho! Fajnie, dzięki. A więc spadamy w dół, udajemy. Nawalamy w ten samochód. Opancerzony! Lalalala. Patrzcie ten parkour. Eee. Haha, dostałem skrzydło. I kij z tym. Dobra, teraz już nie kij z tym. Ale śmiałbym się, jakby się tak chociaż jeden u mnie rozbił. Kończyłaby się czekolada. Dobra, odcinek z wszystkimi cięciami będzie trwał około już y, dwunastu minut. Tak myślę, tak strzelam w ogóle. Ym. I jeszcze chyba zagramy... To, to w sumie już będzie ostatnia bitwa. Jeżeli nie zdobędziemy jaka, to już biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka. Troll. Dobra, sypią ładnie. It's a beautiful day. Trafienie. Bam, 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 bam. Bam, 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 big, big, bam, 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 bam. Dostanie, dostanie, dostanie. Trafienie. Patrzcie. O nie, zaraz mi amunicji braknie. No i co, że atakuje naszą bazę. Ja muszę zniszczyć tego samolotka tu. Robimy mu ładne plecy i... Wow, wow, wow. Trafienie. Okej, i ciśnie na dół. O nie. Dobry jest. Umie unikać w każdym bądź razie. Ale ja się tak łatwo nie dam. No nie, jeszcze mi się karabin zaciął. <gasps> To jest mój, nie? Tak, wow. Ale by był crash. Musimy szybko naładować jeszcze. Yy, siedem sekund.
Come now. Surely we can be friends.
Uuu, banzai.
I know so much about you.
Jedna sekunda i jest. Mamy karabin. Tutaj mamy Habsburga tylko, no to już jest po nim.
Look at everything I've done for you.
Zostawmy go.
You'd be nothing without me.
Chyba. Tak? Nie, jeszcze żyje, ale trafienie krytyczne.
Why don't you answer me?
Dobra, ciśniemy tam dalej. Samolot zniszczony.
I bet you're busy talking to some fucking slut.
Okej, i on chyba dostanie. Dostanie, dostaniesz, dostaniesz, cwaniaczku.
Is she hotter than me?
Wracaj.
Would you fuck me? Are you gay?
Pyk, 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 pyk. Dobra, szybko nawracamy i teraz już jest po nich. Wow, o, wow, co się stało? Dobra, więc jesteśmy już kolejnym samolotem. Tam było pewnie małe cięcie. Ale okej. Tam, tam nieważne, co się wydarzyło. Może dam na końcu taki failowe sceny, które mi się przytrafiły. Tutaj, no, tak. Mhm. Ale dam, pewnie dam. Znając mnie i tak mi się nie będzie chciało, ale ewentualnie mogę dać. Uj. I ogólnie odcinki teraz będą trwały trochę dłużej, myślę. No trochę, dużo dłużej, myślę. Myślę. Czemu ja myślę? Nie myśl, Kuba, nie myśl. Mm.
You blocked me on Facebook.
Ciśniemy na P dwadzieścia sześć. Okej, tam dużo celów naziemnych. Możemy ich w sumie ścisnąć. Oni są chyba... To są... To będzie drużyna na pewno. Tak jak ja i Colin kropka P L za niedługo. Powinno iść dobrze za niedługo w sumie z nim. Teraz uwaga, teraz musimy cisnąć. Ja wiem, że oni będą mocno sypać. Nawet bardzo mocno. Jak dostaniemy z rakiety, to będzie boleć. Ale kij. What? Nie, nie, nie. Ło, ale fart. Okej, no i nawracamy. Nie, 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 nie. A, niech to szlak trafi. Rozbiliśmy się ostatnim chyba nasz... Nie, jeszcze mamy dwa samoloty. A więc ciśniemy z Zachowskim i widzimy się już podczas bitwy. Dobra, a więc już jesteśmy podczas bitwy i ja wam powiem tak. Um, to będzie ostatnia bitwa na pewno, bo w sumie już nie mam trochę czasu, a poza tym e, odcinek będzie się mega długo renderował.
You blocked me on Facebook. Now you're going to die.
A mi się nie chce tak długo go renderować. Potem to trzeba w nocy komputer zostawić. Ale no, trudno, trudno. Raz się żyje. Gramy ruskami oczywiście. Um, rakietami tutaj.
Now you're going to die.
Tam u góry ktoś jest, ale mniejsza. O, to jest sześć kilosów od nas przecież. Ui. A więc kręcimy się, kręcimy, kręcimy, kręcimy. Wysuwamy podwozie i teraz będzie, patrzcie, jaki parkour. Ło, ale Matrix. Ło. Ale czy mi się uda przeżyć? Tego dowiecie się już w następnym odcinku. Siema.
You blocked me on Facebook.
To jest fajna ta opcja, patrzcie. Dobra, nawracamy, aby zniszczyć wrogie cele naziemne, ponieważ nasze czołgi się nie mogą spotkać, bo wtedy nasze czołgi ich zabiją. A więc ja lecę trochę nisko, żeby jak najszybciej ich spotkać i zniszczyć. Zróbmy coś i to szybko. Dobra, już są niedaleko. Trzeba przyspieszyć. Nie, nie, nie. Dobra, na skróty. Okej, są, widzę ich. O, skręcają, lol. Hehe. Okej. Puh, jednostka naziemna zniszczona. Powodzenie. Dobra, i bam. Nie, nie, nie. O, już myślałem. A to samo... Widzieliście to? O, ale fajne. Bam. I został zniszczony z powodzeniem przez moją rakietę. I my zaczynamy ostro padać, ale oni też. O, o, plecy, plecy, plecy.
Jestem za dobry na was, mam za bardzo z- za zwrotny samolot. To jest skubańcze. Uhuhuhuhuhu. Mm. I pyk. Teraz szybki nawrót. I teraz do góry, do góry, do góry, do góry. No nie, zmieniłem sobie kamerę. O nie! Jeszcze będziemy strzelać, gdzie się da, może coś trafimy akurat. Nie, skacz ze samolotu, synku! Nie, zabili nas, Iwona Rok. A więc oni przegrają, wygraliśmy już praktycznie. I idziemy ostatnią rezerwą. Tak ogólnie odcinek bez cięć trwa dwadzieścia trzy minuty. No już dwadzieścia, dwieście dwadzieścia cztery minuty. Wyprzedziliśmy wroga i śmiercimy kupą. Patrzcie to. What fuck say. Przyspieszamy do pięciuset na godzinę. Fajnie. Trzeba uderzyć agresorów, bo baza jest atakowana. Gdzie oni są? Pewnie na górze. Nie, z, z, przegramy. Fajnie. Super. Dobra, ciśniemy szybko drogą. Nie, koniec. Ło, po jednym zostało nam czołgu. Lol, dobra, robimy mi plecy. Trzeba nawrócić. Trzeba go zjechać szybko. Zwycięstwo, wygraliśmy, dobra. A więc my widzimy się już w garażu. Uuu. No i nie zdążyliśmy się rozbić, szkoda. Ale ogólnie to widzimy się już w garażu. I tam się pożegnamy. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Był trochę dłuższy. Ja się biorę za niedługo za obrabianie go. A do Jaka zostało tylko tyle. A więc w następnym odcinku powinniśmy już Jaka dopaść. Um, a więc ja wam dzięki za oglądanie. Serdeczne siemanko i cześć. Aaaa.